Dzień dobry, nazywam się Piotr Chraplak i jestem kierownikiem oddziału WIENKRA w Jankach. Znajdujemy się w nowo otwartym oddziale firmy WIENKRA w Jankach pod Warszawą przy ulicy Sokołowskiej 15. Nowy oddział to przede wszystkim nowe centrum logistyczne, biuro handlowe, sale szkoleniowe oraz showroom urządzeń klimatyzacyjnych. Nowe oddziały firmy WIENKRA powstają z myślą o ciągłym doskonaleniu i optymalizacji procesów, co w efekcie przekłada się na jeszcze wyższe standardy oferowanych przez nas usług. W tej kwestii nie uznajemy żadnych kompromisów. Przestrzeń biurowa oraz showroom klimatyzatorów dają naszym partnerom możliwość porozmawiania z doradcą handlowym oraz obejrzenia wszystkich dostępnych klimatyzatorów na żywo. Wszystko to odbywa się w miłej i przyjemnej atmosferze w towarzystwie pysznej kawy oraz słodkiego poczęstunku.
Piotr Leszczuk. Pracuję w warszawskim oddziale firmy na stanowisku przedstawiciela handlowego, na którym odpowiedzialny jestem za realizowanie zamówień, przygotowywanie ofert, odpowiadanie na zapytania.
Nazywam się Beata Jóźwiak. Jestem menadżerem do spraw wizerunku. Dbam o wygląd i miłą, ciepłą atmosferę w firmie.
Nazywam się Jarosław Dąbrowski. Jestem kierownikiem magazynu oddziału w Jankach. Na sukces firmy składa się wiele czynników. Jednym z najistotniejszych jest sprawna gospodarka magazynowa. W Jankach dostępny jest pełen asortyment, a wysyłki realizujemy na terenie całego kraju. Dodatkowo oferujemy bezpośrednią, indywidualną dostawę do klienta własnym transportem. Dzięki ciągłej optymalizacji i wykwalifikowanej kadrze jesteśmy w stanie skompletować i dostarczyć każde zamówienie szybciej niż konkurencja. Nie bez znaczenia jest to, że nasz zespół magazynierów uczyni to z uśmiechem i życzliwością. Jesteśmy po to, by pomagać. Nasza praca to nasza pasja.
Nazywam się Paweł Magdziak, pracuję na stanowisku magazyniera. Odpowiadam za sprawną obsługę zamówień naszych klientów.
Korzystając z okazji, miło mi poinformować, że jesteśmy świetnie przygotowani do nadchodzącego sezonu, a wszystkie strategiczne pozycje z naszej oferty handlowej są dostępne od ręki. Serdecznie zapraszamy do naszego oddziału Janki, ulica Sokołowska 15.